Czyli formalnie przelał pan te pieniądze, czy przekazał pan te 120 tysięcy panu Jerzemu?
Przekazanie całej kwoty 120 tysięcy złotych wówczas panu Jerzemu Żywickiemu byłoby zagrożeniem dla jego życia i zdrowia. To jest rzecz prawna, wówczas prawnie właściwa, wówczas przekonywali mnie o tym prawnicy, że po zawarciu tego typu umowy już ich regulacja i kwoty wypłacane pozostają pomiędzy partnerami takiej umowy. To jest rzecz znana na rynku i zgodna z prawem, więc to są lata, w których ta kwota na początku mocniej, później mniej jest spłacona w całości.
Czyli przekazywał pan mu te pieniądze, te 120 tysięcy w ratach.
Tak, tylko to się zaczęło jeszcze przed spisaniem tej przedwstępnej umowy. No tak, inwestowałem w to środki finansowe na prośbę pana Jerzego, dając mu środki finansowe choćby na wykup mieszkania. Od tego zaczęliśmy.
Czyli odliczył pan sobie swoje wydatki z tych 120 tysięcy?
No oczywiście nie wszystkie, nie te swoje społeczne czy te charytatywne, które się należały, ale do takiego porozumienia doszliśmy. Potrzebuję twojej pomocy, jedyne co mam to jest to mieszkanie, a wówczas jeszcze wiele działo się w życiu pana Jerzego i naprawdę potrzebował mojej regularnej pomocy, a ja, jak mówię, zarabiałem skromnie.
Czyli mówiąc wprost, jeśli chodzi o spłacenie, pan Jerzy jest spłacony przez pana.
Mówiąc wprost, sprawa jest, panie redaktorze, i pod względem prawnym, i pod względem publicznym czysta.